Dobra, tam mamy te dźwigi, to tędy musimy lecieć. Jolo, dobrze. Którędy do tych dźwigów? No łap się. Dobra, tędy jakoś się da przejść.
Z przodu powinna być jakaś osłona.
Okej.
Spróbuj to jakoś wykorzystać.
Co powinno być? Jaka osłona? Co? Co ty do mnie mówisz? Ups. No to koniec. Faith to jest chyba jedyna osoba, która nie krzyczy, jak spada z dużej wysokości. Przynajmniej ja takie wrażenie odnoszę. Auć. Dobra. Biegnij, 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 biegnij. Na górze mam belkę. Szybko wchodź tam. No, tylko żeby tu nie przeleciał ten śmigłowiec. No to. <laughs> Kurde, co ty robisz, Faith? Ty masz tam wejść. O, o to chodziło. Co? Którędy? Którędy, którędy, którędy? Tędy na górę? Chyba tak. O, tędy nie, tędy nie. Dobra. Ale chyba już tędy tak.
Kryjówka jest po drugiej stronie placu.
Ups. Dobra. Chyba przesadziłem z rozpędu. <laughs> O, tu jesteśmy. Dobra. No, nie uciekaj, no fajnie wam mówić. Jak chcecie mnie zastrzelić, to jak mam nie uciekać? Aj, co za goście, co za goście. Jest... Co ona zrobiła? Przecież jej nawet nie kazałem skakać przez tą barierkę, no. Masakra. To tak samo teraz gram w tego Styxa Master of Shadows, to tam też czasami co ta postać zrobi, to masakra.
Kryjówka jest po drugiej stronie placu.
Chyba za bardzo samodzielne chcą być te postacie. Zaraz, nie tędy. Ojcie.
Który to już raz biegniemy tędy? Czwarty? Masakra. A przynajmniej z każdym krokiem ogarniamy trasę. Bardziej, mniej lub więcej. Dobra, nie tędy.
Kryjówka jest po drugiej stronie placu.
No. Tędy? Tędy da się przejść? O, da się. Ups. Chyba nie o to za bardzo chodziło. Kurde, daliby sobie spokój z tym strzelaniem ci goście. Którędy? A. Aha, dobra. Czyli w drugą stronę. A byliśmy tu przed chwilą. No nie no, to się poplątałem. Dobra, i tędy, i tędy, tak. Ale trzeba by na pewno da się tam. Dobra, spróbujemy się rozpędzić. Bo nie wiem, czy to o to chodzi. Cholera, chyba nie. Którędy tutaj przejść? Ostatnio jak grałem, to chyba też tutaj miałem problem. Tak mi się kojarzy. Puść się, puść się, puść się. Tędy, tędy nie pójdziemy. Dobra, to lecimy tędy. Tędy też nic. Też nic. Ale widzę z tamtej strony. Nie obróciliśmy się, chyba nawet o to chodziło, żeby tędy iść. Tak, no. Takie proste przejście. No, bye bye. Gościu. Trzeba było nie wyskakiwać z nienacka. To byś nie spadł z wysokości. <clears throat> Dobra, i którędy teraz? Tędy?
Śmigłowiec został wezwany przez mamuśkę. Właśnie odlatuje. Pewnie ma krótko.
Przez mamuśkę. Niech zostanie już u tej mamuśki. Ten śmigłowiec lepiej. Czy ja nie robię kółka przypadkiem? Znowu? O, dobra, tędy się udało. Dobra, chyba tędy. W ogóle ten dźwig jaki <laughs> cały czerwony. Jakby po każdym jego elemencie można powiedzieć. Cholera. Przestańcie strzelać do mnie, co? Ach. Dobra.
Uff, na samą krawędź. Ale to co, mamy tam do tamtych lecieć, czy co? Z wrażenia rozlałem browar na klawiaturę. Uff, uciekliśmy? No, mam nadzieję, że tak. Wczytywanie rozdziału. Parking podziemny.
Otrzymałem twoją wiadomość.
Powęszyłam wokół Ropeburna, czyli Travisa Barfielda,
Czemu?
Czemu?
szefa ochrony Pope'a.
Myślisz, że zabił Popa?
Może, ale na pewno wrobił Kate. Chciał, żeby za to beknął policjant i nie był w tym sam. Wspominał coś o projekcie Ikar.
Barfield jest niebezpieczny, Faith. To nie jest ktoś, z kim się zadziera.
Wrobił moją siostrę.
Przykro mi, Faith.
Z powodu?
Przykro mi.
Ano z tego. Ja też nie chcę, żeby to Kate poszła siedzieć, ale prywatne firmy ochroniarskie wchodzą nam w paradę. Pod hasłem poprawy bezpieczeństwa miasta. Czujemy ich oddech. Czekają na nasze potknięcie. Odpuszczą nam i Kate, tylko jeśli damy im...
Mnie.
Tak.
O nie, jaki zwrot akcji. Jaka sprytna.
Mnie interesuje los Kate. Puszczę cię wolno, a ty grzecznie sobie pójdziesz. Jeśli jeszcze raz wycelujesz we mnie, to cię zabiję.
O, jakie groźby. Groźby karalne.
Wydaje mi się, że wyświadczyłabym miastu przysługę.
No dobra, to następna misja. Dawać. Jedziemy z koksem. Ulica Reynolda, 19:17.
W stronę spotkania Ropeburna zmierza śmigłowiec.
To kumpel Ropeburna?
Może, chociaż wyglądał jak CPR. Zresztą, kto tu jeszcze może mieć śmigłowiec?
CPF.
Niewielu. Lepiej się zbieraj. Trzymaj się z dala od poziomu ulicy. Pełno tam niebieskich.
Niebieskich. Czy mi się wydawało, czy było niebieskich jakoś <laughs> źle napisane przed chwilą? Może... Dobra, ale bym sobie przeszedł. <clears throat> Miałem przejść przez tą kratkę, ona jest pod tym wysokim napięciem. <clears throat> Uff, dobra.
<clears throat> Dobra, mamy już tutaj dosyć późną godzinę, a musimy dotrzeć na miejsce spotkania. Dobra, chwila. Straciłem wątek. Którędy mamy przejść teraz niby? Jak już tutaj jesteśmy? Dobra, no po róże, no to wiem, że weszliśmy. Co, że niby po tym, czy co? No, na to nie mogę wejść. Czemu nie mogę na to wejść? Z góry zawsze wszystko lepiej widać przecież. A może można przejść przez to? A, dobra, to jest guzik. Okej. No to teraz już można. No, co to było? Co to było? O to chodziło. Wchodź, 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 dobra. Lecimy tutaj. Tędy, tak, dobrze, tędy. Żebym się nie rozpędził, ale bym wpadł. <laughs> Dobra. To znowu którędy, cholercie. A gdzieś tu mamy... Aha, tam na dole. Dobra, tu mamy drzwi, to lecimy.
Szukam planów tego miejsca, to istny labirynt. Bardzo tu cicho.
To labirynt.
Nie dziwota, że Ropeburn je wybrał. Ale jeśli korzysta z helikoptera, to pewnie chodzi o jakiś dach. Będziesz musiała dostać się wyżej.
No spoko, spoko. Miałeś na to wejść, a nie przeskoczyć. O. Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. I co mamy dalej. Dobra, tutaj puste korytarze. <laughs>
Przeszłaś?
No, jako tako. Wybijemy szybę w nowym budynku.
A więc nie.
A co? Okej. Tutaj gdzieś na górę trzeba wleźć chyba. O, dobra, dobra. Tylko mi tutaj nie spadnij. Dobra. Może jak? Dobra. <laughs> Dobra, jako tako <laughs> się udaje przechodzić. Kurde, po miesiącu człowiek... Ponad miesiącu niegrania w tą grę, to jest masakra. Się przestawić na to. Już łatwiej było się przestawić z powrotem na te Gwiezdne Wojny. Dobra, teraz tędy. Przeciskanie się przez wszystko. Oh shit, co to było? Co się stało?